Piotr Rybiński. Most nadziei. Janowi Pawłowi II. Przyszedłeś do nas nie w swej chwale, ale człowiekiem, dla człowieka, dla pomocy. I most nadziei wielki z serc nam zbudowałeś. Wolność przyniosłeś, jakby dzień wstawał po nocy. Papieżu serc naszych, uczuć, pięknych myśli. Dzięki Tobie przeszedł tu wolności powiew. Pamiętamy Ciebie jak sen, co się wyśnił. Twoje słowa do nas, jak gór wzniosłych odzew. Przekroczyłeś progi i stało się słowo. I stało się ciało. Ludzie zrozumieli, odkrywali miłość Twoją wciąż na nowo. Z nadzieją i wiarą słuchać Ciebie chcieli. Papieżu serc naszych i dusz przyjacielu, nadal Ciebie tylko naśladować chcemy. I dumni jesteśmy, nasz nauczycielu. Choć Ciebie już nie ma, przy Tobie będziemy. A Twoje przesłanie rozbrzmiewać w nas będzie. Światła nie zatraćcie i nie gaście ducha. On w każdej potrzebie podniesie was wszędzie. Gdy przyjdzie czas próby, dziejów zawierucha. Zamknęła się księga życia i posługi, lecz dzieło zostało naszym polskim trwaniem. Jest błogosławionym nasz Jan Paweł II. Wierzymy, że świętym niedługo zostanie.